Wojciech Szczęsny znalazł się na kolejnym zakręcie swojej sportowej kariery. Czerwona kartka obejrzana w meczu z Realem Madryt sprawiła, że sytuacja Polaka w Barcelonie stała się niepewna i bardzo skomplikowana. O sprawę polskiego bramkarza podczas konferencji prasowej został zapytany jego trener, Hansi Flick. W słowach niemieckiego szkoleniowca można dostrzec jedną główną myśl po Superpucharze Hiszpanii: wiele się zmieniło. Wojciech Szczęsny spełnił swoje wielkie marzenie, grając w El Clasico, które jego drużyna spektakularnie wygrała. Polak zapamięta ten mecz na zawsze nie tylko ze względu na zdobyte trofeum, ale również na swoją czerwoną kartkę. Pojawiły się głosy, że ten incydent może przekreślić jego szanse na regularną grę w pierwszym składzie Barcelony w drugiej połowie sezonu. To jednak tylko spekulacje, ostateczna decyzja należy do Hansiego Flicka, który patrzy na całą sprawę o wiele szerzej. Potwierdzenie ze strony F C Barcelona podczas konferencji prasowej Hansi Flick został zapytany o sytuację Wojciecha Szczęsnego. Co ciekawe, Niemiec ani słowem nie wspomniał o czerwonej kartce Polaka. Zamiast tego skoncentrował się na ogólnej ocenie pozycji bramkarza po zakończeniu Superpucharu. Myślę, że dla mnie wiele się zmieniło, szczerze mówiąc. Najpierw widzieliśmy Tikę Wojciecha Szczęsnego przypis red, przecinek, który spisywał się bardzo dobrze, powiedział Flick, sugerując, że zmiany w postrzeganiu pozycji bramkarza mogą wpłynąć na przyszłość Polaka w Barcelonie. Dobrze było to zobaczyć, bo po tej przerwie i powrocie do treningów z nami dawał z siebie wszystko. Mogliśmy zobaczyć, że ma niesamowitą mentalność, że jest bardzo pomocny dla całego sztabu i pozostałych bramkarzy. Dobrze widzieć to, a także to, że może grać na tym poziomie, naprawdę skomentował Hansi Flick, odnosząc się do postawy Wojciecha Szczęsnego po finale Superpucharu. Inna rzecz, którą mogłem zobaczyć, to Inaki był pod presją, wszedł i pierwszy strzał to był gol. To, jak pokazał swoją siłę, zimną krew, było naprawdę niewiarygodne. Myślę, że ta sytuacja pomoże mu w rozwoju, także w wydajności. To kolejna dobra rzecz, jaką widziałem, dodał niemiecki szkoleniowiec F C Barcelona, cytat za f g barca kropka com. Wojciech Szczęsny o swojej sytuacji. Wojciech Szczęsny również skomentował swoją sytuację po finale Superpucharu. Polak przyznał, że popełnił błąd wynikający z ryzyka, ale z drugiej strony zaznaczył, że to właśnie odwaga i skłonność do podejmowania trudnych decyzji doprowadziły go do miejsca, w którym jest teraz. Z powodu czerwonej kartki Szczęsny nie będzie mógł zagrać w meczu Copa del Rey z Betisem. Co jednak przyniesie druga połowa sezonu?
Nawet sam Hansi Flick wydaje się jeszcze nie znać ostatecznej odpowiedzi na to pytanie. Pocieszające jest jednak to, że niemiecki trener całkowicie pominął temat czerwonej kartki i skupił się na pozytywnych aspektach gry Polaka. A tych zdecydowanie nie brakowało.